Dzień doberek, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale V R C i zapraszam na kolejny odcinek z Football Managera dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A nowy tydzień rozpoczynamy kolejną dawką talentów, kolejną dawką Wonderkidów. Tym razem zaglądamy na Wyspy Brytyjskie i porozmawiamy sobie o najbardziej utalentowanych piłkarzach do dwudziestego pierwszego roku życia, którzy mają narodowość angielską, szkocką, walijską albo irlandzką. No te dwie ostatnie narodowości są reprezentowane tylko przez jednego gracza, jeden z Walii, jeden z Irlandii. No cała reszta oczywiście to w dużej mierze zawodnicy z Anglii, kilku zawodników ze Szkocji. Zanim rozpoczniemy ten nowy tydzień z Football Managerem, to ja serdecznie zapraszam jak zwykle do subskrybowania kanału, nowe osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, oraz do tego, abyście zaglądali na nasze media społecznościowe, czyli Facebook, Twitter i oczywiście serwer Discord. Wszystkie linki są zawsze w opisie pod każdym z odcinków. No dobrze, więc my rozpoczynamy. Tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o Wyspy Brytyjskie, no to jest sytuacja taka sama, jaka była w przypadku zawodników hiszpańskich i portugalskich, których sobie omawialiśmy w poprzednim odcinku, jeżeli chodzi o te talenty, czy chociażby sytuacja w Ameryce Południowej, Brazylia, Argentyna. Dążę tu do tego, że ich potencjał jest bardzo, bardzo wysoki i każdy z tych zawodników może stać się gwiazdą piłki europejskiej i grać w największych klubach. Tu już nie ma takiej sytuacji jak z piłkarzami z Afryki czy piłkarzami z Azji, gdzie tylko kilku może gdzieś tam wspiąć się na wyżyny. No tutaj już każde to nazwisko z tych dwudziestu pięciu, które Wam dzisiaj pokażę, no będzie potencjalnie wielką, wielką gwiazdą. Tylko oczywiście my musimy takiego zawodnika dostać w swoje ręce, no bo jeżeli zostawimy te talenty menadżerom komputerowym, no to zazwyczaj tutaj będzie, będzie problem. Tak jak w rzeczywistości być może, więc w sumie nie odbiega to daleko od y, piłki nożnej, jaką znamy właśnie ze świata realnego, no bo przecież wielokrotnie te młode angielskie talenty siedzą na ławkach rezerwowych w tych swoich największych klubach, no tylko dlatego, że te największe kluby robią transfery Francuzów, Hiszpanów, Portugalczyków za dziesiątki milionów funtów, a przecież mamy tutaj naprawdę zdolny narybek. Dobra, koniec może tego wstępu, zacznijmy od początku. Co się rzuca w oczy, to brak bramkarza. Nie ma tutaj w tej dwudziestej piątce najbardziej utalentowanych piłkarzy z Wysp Brytyjskich ani jednego golkipera, więc Anglicy się mogą od nas uczyć. E, możemy im kogoś wypożyczyć, bo przecież jeżeli chodzi o bramkarzy, no to Polska akurat wygląda w tym aspekcie całkiem nieźle i na przyszłość też to wygląda ciekawie. Zatem e, obrońcy. Mamy dwóch środkowych obrońców, to jest zawodnik Brighton, Levi Colwill, dziewiętnastoletni piłkarz, który urodził się w Southampton, no i już w zeszłym sezonie dwadzieścia dziewięć występów w klubie Huddersfield, gdzie był wypożyczony, teraz jest właśnie do owego Brighton wypożyczony, no a jest to wychowanek oczywiście londyńskiej Chelsea. Już zawodnik praktycznie gotowy do gry jako zmiennik, no a w przyszłości to czas pokaże, jak to będzie wyglądało. Dalej drugi ze środkowych obrońców, też ich nie jest dużo, w ogóle obrońców i bramkarzy tutaj praktycznie nie ma. Mamy Marka Guehiego, to jest piłkarz Crystal Palace, dwudziestojednoletni Anglik, również z paszportem Wybrzeża Kości Słoniowej. Tu widzimy, że już ma trzy mecze dla reprezentacji Anglii. W poprzednim sezonie to jest zawodnik, który był wypożyczony z Chelsea do Swansea, potem sprzedaż do Crystal Palace za osiemnaście milionów funtów, czyli Chelsea pozbywa się jednego ze swoich największych talentów, a być może im by się teraz przydał, kto wie, bo przecież wczoraj, dzisiaj mamy poniedziałek, wczoraj został zwolniony z Chelsea ich były już menadżer Potter. Dobrze, dalej mamy dwóch prawych obrońców albo wahadłowych, bo i na te dwie pozycje ci zawodnicy się nadają, czyli Nathan Patterson, to jest prawy obrońca Evertonu, dwudziestoletni piłkarz urodzony w Glasgow i to jest reprezentant, reprezentant Szkocji. Tych tutaj dużo nie mamy, ale właśnie Patterson jest jednym z takich szkockich diamencików, wychowanek Rangersów, tam trzynaście spotkań, no i teraz transfer do Evertonu i tutaj mamy do czynienia naprawdę z wysokim potencjałem, podobnie jak w przypadku Tino Livramento, czyli zawodnika Southampton, to jest dziewiętnastolatek. Już pięć spotkań dla młodzieżówki angielskiej, paszporty portugalski i szkocki, tylko tu jest mały problem taki, że ten zawodnik na ten moment ma uszkodzone więzadła kolanowe, no i będzie musiał pauzować około roku. A to pewnie spowolni mocno jego rozwój, tym bardziej, że on już rozegrał dwadzieścia osiem spotkań na, nie, na boiskach Premier League, także tutaj musimy poczekać, zanim on wróci, no ale to jest dopiero dziewiętnaście lat, jak wróci będzie miał dwadzieścia, więc jeszcze sporo czasu. No, niemniej szkoda, że taka kontuzja się przytrafiła. Kilku defensywnych pomocników, to jest James Garner, piłkarz w tym momencie Evertonu, który przychodzi za tylko dziewięć milionów funtów z Manchesteru United, bo właśnie jest wychowankiem Czerwonych Diabłów, wcześniej wypożyczany do Nottingham Forest czy Watford, no a teraz zawodnik Evertonu, też duża przyszłość, też duży potencjał, też zawodnik, który ma talent, urodzony w Birkenhead. Tam jest nawet klub grający w niższych ligach angielskich. Kolejnym piłkarzem jest Billy Gilmour, zawodnik Brighton, tutaj lat dwadzieścia jeden i kolejny ze Szkotów, piętnastokrotny reprezentant tego kraju, wychowanek Rangersów. Po drodze jeszcze się przydarzyło wypożyczenie z Chelsea do Norwich, w ogóle do Chelsea za pięćset tysięcy funtów, no ale potem już tego miejsca w Chelsea nie znalazł, no i mamy transfer do Brighton, no bo Chelsea woli sobie wystawiać innych zawodników na tej pozycji, no i mają co mają.
Dalej zawodnik Leicester, czyli Sami Braybrook, to jest osiemnastoletni piłkarz, w tym momencie wystawiony do wypożyczenia. No i w sumie dobrze, bo na razie pewnie w pierwszym składzie on się nie odnajdzie. Widzimy, jaka jest wysoka wartość transferu. Potencjalnie nawet takiego zawodnika to może sięgnąć czterdziestu milionów funtów. No i kolejnych trzech piłkarzy, którzy mogą grać na pozycji defensywnego pomocnika, ale też wziąć się za rozgrywanie. I to są trzej angielscy siedemnastolatkowie. To jest George Hall, który w tym momencie jest piłkarzem Birmingham, urodzony w Redditch. To ciekawe, bo to jest jeden z niewielu przedstawicieli na tej całej liście klubu z Championship, no bo Birmingham w Premier League nie gra. Mamy tu Alfie Divana, to jest akurat zawodnik Tottenhamu, też zawodnik dopiero siedemnastoletni wychowanek Wigan, który do Kogutów zawitał za pięćset tysięcy funtów. I trzecim tutaj piłkarzem jest Kobbie Mainoo, zawodnik Manchesteru United, siedemnastolatek urodzony w Stockport, z paszportem również gańskim, Gany, obywatel Gany, więc może również w tej reprezentacji grać, chociaż pewnie wybierze, wybierze Anglię, jeżeli tylko oczywiście taka sposobność się nadarzy, a pewnie tak, bo i tutaj potencjał jest bardzo, bardzo duży. No i tu już przechodzimy do zawodników naprawdę mocno ofensywnych. Jest tutaj między innymi M V P meczu ostatniego młodzieżówki angielskiej z Francją, czyli Noni Madueke, który wszedł w drugiej połowie tego meczu, zaliczył dwie asysty. No kapitalny piłkarz, też zawodnik Chelsea, ogromny talent, już jak mówiłem, reprezentant młodzieżowy Anglii, on pozyskany z P S V Eindhoven za trzydzieści milionów funtów, natomiast jest to wychowanek Tottenhamu, piłkarz, jak widzimy, urodzony w Londynie, bardzo szybki, zwinny, z kapitalną błyskotliwością, dryblingiem i techniką, co widać, jeżeli on na skrzydle będzie występował. Cole Palmer to z kolei zawodnik Manchesteru City. Też ogromny talent, też cztery spotkania i już dwie bramki dla e, młodzieżowej reprezentacji Anglii, lat dwadzieścia, wychowanek e, właśnie Manchesteru. Cztery spotkania w Premier League, na razie bez gola. No i Elliot Anderson z zespołu Newcastle, trzeci z czterech Szkotów w tym zestawieniu. dziewiętnastoletni piłkarz urodzony w Whitley Bay, e, to jest wychowanek Newcastle, już dwadzieścia dwa spotkania rozegrane, siedem bramek, oczywiście większość z tych spotkań na wypożyczeniu w League Two w Bristol Rovers, ale też zawodnik, który ma absolutne zadatki na klasowego rozgrywającego. No i Harvey Elliott, tego zawodnika powinniśmy kojarzyć z poprzednich edycji Football Managera, no tą masę poprzednich również, ale to jest takie nazwisko, które gdzieś tam zawsze jest w czołówkach tych list Wonderkidów. To jest piłkarz, który się urodził w Chelsea, ma dziewiętnaście lat i to jest naprawdę kapitalny piłkarz. Chyba oprócz Bukayo Saki wydaje mi się, że to jest największy potencjał co mogę Wam zdradzić na tej liście, z kapitalnym podaniem, przyjęciem piłki, techniką, wykończeniem akcji nawet niezłym jak na środkowego pomocnika. Dobry przegląd sytuacji, super charakter, bo jest dosyć zdeterminowany. No i tu mamy naprawdę zawodnika już praktycznie ukształtowanego, wychowanka Fulham, który może już w tym momencie powoli do tego pierwszego składu Liverpoolu wchodzić. Musi, bo w innym wypadku po prostu zmarnujemy kolejny wielki talent. Mamy tutaj również na podobnej pozycji też piłkarza Liverpoolu, to jest Curtis Jones, środkowy pomocnik lat dwadzieścia jeden, ale tu mamy chwilową kontuzję, około czterech miesięcy będzie musiał ten wychowanek Liverpoolu pauzować. Tu już jest czterdzieści pięć spotkań i trzy gole dla, dla The Reds. No i dalej, dalej jeszcze jeden taki wysunięty rozgrywający, tym razem osiemnastolatek z Leeds United, Darko Gyabi, również angielski młody osiemnastoletni piłkarz, też z kapitalnym charakterem, pozytywnym, nieustępliwym. No tu jak widzimy troszkę temu urodzonemu w Londynie zawodnikowi brakuje jeszcze, żeby w tej Premier League występować, ale to jest kwestia czasu. Tutaj naprawdę bardzo szybko się ten piłkarz rozwija. Wychowanek Millwall, potem Manchester City, tu się oczywiście nie przebił, więc no to jest to, co mówiłem, tak? Więc Manchester sprzedaje go za pięć milionów do Leeds i pozbywa się jednego z największych talentów, jeżeli chodzi o angielską piłkę. No i już przechodzimy do skrzydłowych i napastników i tu zawodnik, którego przedstawiać nie trzeba, chyba najwyższy potencjał, jeżeli dobrze pamiętam w tym całym zestawieniu, czyli piłkarz Arsenalu Bukayo Saka, osiemnaście spotkań i cztery bramki dla reprezentacji Anglii, lat dwadzieścia, urodzony w Londynie, wychowanek Kanonierów. No tu widzimy, że w Premier League już to obycie i doświadczenie jest, dziewięćdziesiąt siedem spotkań i siedemnaście bramek. Oczywiście w F M-ie, bo e, rzecz jasna ta, ten bilans wzrósł przez ostatni sezon, no bo forma tego piłkarza kapitalna. Także Bukayo, jeżeli w ogóle się go uda wyciągnąć z Arsenalu, co będzie rzeczą praktycznie niemożliwą, chyba że City, może P S G, e, czy właściwie nie wiem, jaki klub jeszcze tutaj może z tego skorzystać. Ben Doak to jest szesnastolatek z Liverpoolu, też już naprawdę fantastyczne warunki fizyczne i szybkość, i przyspieszenie, i dośrodkowanie, i dribbling. Zawodnik, który jest reprezentantem U siedemnaście Szkocji i z tego zawodnika też będziemy mieli kapitalnego skrzydłowego, przyszłego reprezentanta Szkocji, już w tej kadrze oczywiście dorosłej, no i wielką, wielką gwiazdę boisk europejskich, jeżeli tylko będzie dostawał szansę i będzie grał. Kolejny zawodnik Arsenalu, też piłkarz, którego przedstawiać nie trzeba, czyli Emil Smith-Rowe, też na listach Wonderkidów od kilku lat w Football Managerze. To jest oczywiście piłkarz urodzony w Londynie, wypożyczany z Arsenalu do Lipska, do Huddersfield, no a teraz już jest w w Arsenalu, nie zawsze w składzie podstawowym, troszkę rzadziej ostatnio, ale to nie znaczy, że ten jego rozwój i talent wyhamował. To wręcz przeciwnie, też będziemy mieli piłkarza na poziomie prawie Bukayo Saki. No i Brennan Johnson, zawodnik z Nottingham Forest, dwudziestojednoletni Walijczyk, to jest też wielki talent, jedyny przedstawiciel tego kraju w tym zestawieniu, wychowanek Lincoln City, czyli klubu, nie, przepraszam, on był tam na wypożyczeniu, to jest wychowanek Nottingham Forest, w Lincoln City grał na poziomie League One, no a teraz razem z Nottingham Forest, do czego się przyczynił walnie, no awansowali do Premier League na poziomie Championship, szesnaście bramek w czterdziestu sześciu spotkaniach. Gdzieś mi tutaj pan Brennan uciekł, jest szybkość, przyspieszenie, to co skrzydłowy mieć powinien, dośrodkowanie, dribbling, technika, wszystko to ma reprezentant już trzynastokrotny Walii. No i ostatni z tych pomocników, czyli Lewis Miley, to jest zawodnik też szesnastoletni, urodzony w Gateshead, młodziutki Anglik, wychowanek Newcastle, jeszcze, jeszcze się nie przebił do dorosłej piłki, ale to też jest kwestia e, czasu tak naprawdę, żeby on tutaj z przyjęciem piłki, już z techniką, z driblingiem, z niezłym przeglądem sytuacji, więc mamy piłkarza, który, który może być e, tym takim czołowym e, rozgrywającym. No i zostaje nam czterech napastników, e, wśród których jest e, jedyny też przedstawiciel, podobnie jak Brennan Johnson Walia, tak tutaj mamy Ivana Fergusona, to jest zawodnik Brighton, ale jest to Irlandczyk, młodzieżowy reprezentant tego kraju, siedemnastolatek, ale już naprawdę wygląda kapitalnie. Jak na napastnika, ma szybkość, przyspieszenie, jest zawodnikiem nawet wysokim, z dobrą górą głową i oczywiście z wykańczaniem akcji. Także tutaj możemy mieć piłkarza bardzo, bardzo uniwersalnego. I szybkiego, i z takim e, przyspieszeniem, depnięciem, gazem e, zawodnika, który potrafi też grać głową, no bo mówię, ten wzrost może nie, nie dwa metry, ale słuszny, bo sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, wychowanek Bohemian F C, czyli klubu z ekstraklasy irlandzkiej. To rzadko się zdarza, żebyśmy tu mieli taką gwiazdę od razu, ale faktycznie Ivan Ferguson może taką być. Dalej Cameron Archer to jest zawodnik Middlesbrough, czyli mamy tutaj zawodnika kolejnego przedstawiciela Championship, ale to jest wypożyczenie oczywiście z klubu Premier League z Aston Villa. Był w Solihull Moors, to są niższe ligi angielskie, Liga Piąta, którą dobrze znamy z występów Sheffield, potem Preston, Middlesbrough, to są te właśnie takie jego wycieczki spoza Aston Villa. No ale dobrze, bo na tych wypożyczeniach może się ten reprezentant Anglii młodzieżówki oczywiście ogrywać, a też będziemy mieli piłkarza e, ciekawego. Tu, tu oczywiście wzrostu nie ma, jak w przypadku poprzedniego zawodnika, no ale za to taki niski, filigranowy, e, obdarzony dobrym driblingiem i techniką napastnik. E, Przedostatnim zawodnikiem jest zawodnik Tottenham Hotspur, czyli Will Lankshear. No być może tu będziemy mieli następcę Harry'ego Kane'a. Zobaczymy, na razie lat siedemnaście. Raczej jeżeli Tottenhamu nie obejmiemy albo szybko tego zawodnika stamtąd nie wyciągniemy, no to on się nie, nie rozwinie jak należy. To w ogóle ciekawe, bo jest wychowanek Arsenalu, potem Sheffield United, no i teraz yy, Tottenham. Jako że właśnie ma lat siedemnaście, no to trzeba o ten jego rozwój zadbać odpowiednio. Raczej menadżer komputerowy w Tottenhamie tego nie zrobi, także tylko i wyłącznie go stamtąd wyciągać, jeżeli kogutami sami nie gramy. No i ostatni piłkarz to jest Liam Delap, wypożyczony z Manchesteru City do Preston, yy, reprezentant U osiemnaście Anglii, dziewiętnastolatek urodzony w Winchester, czyli w mieście e, zacnym, e, no i to jest wychowanek Derby County do Manchesteru City za e, nieco ponad milion funtów, więc to żaden wydatek dla, dla City, żeby spróbować e, takiego zawodnika rozwinąć. Nie wiem, czy im się to uda, bo on już ma lat dziewiętnaście, a pewnie City woli kupować niż rozwijać młodych piłkarzy, więc też potencjalnie zawodnik do obserwacji, żeby go ewentualnie z tego City uratować, nawet już nie wyciągnąć, a uratować przed taką, takim ugrzeźnięciem gdzieś tam w rezerwach albo na ławce rezerwowych, bo raczej tam miejsca swojego nie znajdzie, a też zawodnik, który może się kapitalnie nam e, rozwinąć. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o tą listę dwudziestu pięciu piłkarzy z Wysp Brytyjskich, a zdecydowana większość to oczywiście Anglicy, jest czterech Szkotów, jest Walijczyk, jest Irlandczyk. Jak zwykle, jeżeli mieliście do czynienia z tymi piłkarzami, to dajcie znać w komentarzach, jak się rozwinęli, jak wyglądają, gdzie grają, na jakich pozycjach i tak dalej, i tak dalej. Być może któryś z nich kiedyś zdobędzie złotą piłkę. Pewnie najbliżej tu będzie Bukayo Saka do tego, ale nie wiem, czy w Arsenalu. Może po przejściu do... Generalnie na moich save'ach ten piłkarz jest cały czas w Arsenalu, chociaż jest zainteresowanie właśnie z tych największych klubów, czyli City, United i Paris Saint-Germain, no bo mówię, tutaj kwota transferu może być naprawdę bardzo wysoka i, i tylko najwięksi tego świata mogą się tym piłkarzem ewentualnie interesować, ale wciąż jest w Arsenalu, więc nie ma na razie jeszcze e, transferu. Ja Wam za ten odcinek dzisiejszy, porankowy, poniedziałkowy dziękuję serdecznie. Widzimy się za kilka godzin oczywiście w kolejnym odcinku Sheffield Football Club. No i życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!